Siemanko wszystkim na naszym kanale, witam Was w drugim odcinku Wino z Energetyka. Mianowicie jeszcze można powiedzieć, że delikatnie coś tam od czasu do czasu sobie to winko zabąbelkuje, ale nie uwierzycie, to wino ponad 2 miesiące chodzi. 2 miesiące. Co? Dla przykładu, tutaj mam wino z wyciskanego soku z jabłek. W takich dużych 5-litrowych możecie kupić na targu takie duże wory z sokiem 100%. Wlałem, dodałem drożdży, pochodziło tydzień i wino zdechło. I teraz dlaczego wino z jabłek zdechło z czystego soku? Co zrobiłem nie tak? A może z czego było zrobiony ten sok? Bo w przeciwieństwie do wina z energoli, co energol jest uważany, że to jest chemia i to jest niezdrowe, wino chodziło 2 miesiące i jeszcze sobie bulgocze, a wino z jabłek, soczku, co dajemy dzieciom, powinno być zdrowe, pyszne i zdechło. Kiedyś właśnie robiłem podobny sok, tylko sam zebrałem jabłek, umyłem, wrzuciłem do sokowirówki i wino wyszło. A tutaj coś poszło nie tak. Mi się wydaje, po prostu krótko, zwięźle na temat. Rolnik jabłka opryskał, zerwał, wrzucił do zmielarki i soczek wraz z tymi brudnymi jabłkami wycisnął. I ta cała chemia jest, te pestycydy były na jabłkach, więc trafiło do soku. I drożdże po prostu nie zaakceptowały tej chemii. Pestycydy na drożdże, pestycydy na raka, na różne inne dziadostwa są przecież opryski na jabłka i dlatego drożdże zdechły. To jest moja teoria. Oczywiście mogą być różne teorie, bla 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 bla. Dobra, ale nie o tym. Tak jak powiedziałem, wino nie wyszło, trzeba będzie po prostu je zutylizować. Co do naszego wina z Energola, zanim to wino z czerwonej porzeczki. Tutaj już mogę się przyznać bez bicia, że wyszło idealne, zero jakichkolwiek smentów. Ładne, czyste, klarowne, takie jakie powinno być wino, nie to co kiedyś mi wchodziło z tymi smentami. I dlaczego przelewam do butelek szklanych zakręcanych? Pytanie jest takie bardzo proste i skuteczne. Ja tego nie produkuję na sprzedaż, ja tego nie sprzedaję nikomu, więc mnie to wisi i powiewa, czy to będzie zapychane koreczkiem, czy zakręcane. Dla mnie poręczniejsza jest butelka zakręcana. Dlaczego? Odkręcam, piję, zakręcam i dziękuję, do widzenia. Butelka korkowana Niejednokrotnie jest problem, żeby ją otworzyć, trzeba mieć korkociąg, bla bla bla, ta, ta, ta. Jest coś tego sporo. No i potem no, trzeba to wypić wino, bo inaczej się, no, chyba że z powrotem jakimś cudem zakorkujecie sobie. Więc według mnie wino w takiej butelce jest poręczniejsze, tylko trzeba sobie wiadomo co opisać, co i jak. Jeśli chodzi o nasze wino z Energola, patrzcie na wino z jabłek. Na winie z jabłek patrzcie, ile jest cementu na dnie. Jest tego bardzo dużo. W przeciwieństwie do wina z Energoli, tego cementa wcale nie ma. Wcale tego tam nie ma. Nie ma nic. Jest odrobinka. Dobra. I co teraz robimy? Kochani moi, szanowni, bierzemy garnek. To jest mój sposób, z którego ja sobie robię. Są pewnie inne osoby, które inaczej sobie to robią, ale tak, wino ze względu na to, że tam sobie jeszcze troszeczkę bąbelkuje, będę przelewał do plastikowej bańki. Dlaczego do plastikowej? Bo plastik ma to do siebie, że jest rozciągliwy. Jeśli wlałbym do szklanej butelki, zakręcił, no to możesz zrobić puch i cała piwnica do malowania. A tutaj, jak się nazbiera za dużo gazu, ps, odpuszczamy i dalej. No dobra. Ze względu na to, że tych cementów aż tak wiele nie ma, to może rzec powiedzieć, że można śmiało lać. Zlewamy nasze winko. Pachnie już, czuję zapach energetyka. Czuję zapach energola. Dosładzałem tylko raz. Dosładzałem po 3 tygodniach od nastawy. Po 2 tygodniach jeszcze jak sprawdzałem, smakowało jak rozgazowany energetyk. Po 3 tygodniach od nastawy wino już zaczynało mieć smak wina, jak to się mówi, wytrawnego. Delikatnie zlewamy, żeby jak najmniej tego dziadostwa, chociaż tu i tak jest tego mało, żeby jak najmniej tego dziadostwa z dna zlać. Później będzie dla nas lepiej. Ale wali energol z wińskiem. Wali. Nawet meszki już przylatują. Kolorek, powiem wam, kolor energetyka. Ciekawe sobie było jakby przepuścić przez taki filtr do wody. Mnie zawsze pazerność gubiła, bo zlewałem wszystko, a potem się męczyłem z tymi cementami na dnie, przez co nigdy nie miałem dość klarownego wina. A tutaj po prostu trzeba zostawić trochę. No i teraz jest najważniejszy moment, żeby nie zlać tych cementów, co są na dole. I jest bardzo mało. No i dobra. W tym przypadku tylko tyle zostawiam wina i widzicie, to jest ten cement. Jeśli byśmy to wlali, to później więcej tego wina stracimy, odlewając go z tego cudeńka. No i teraz najlepsza część, jaka może być. Degustacja. Mamy tutaj taki kieliszeczek. No tak, trochę więcej damy. Pachnie mocnym wińskiem, ale czuć też energola delikatnie.
Winko takie wyszło na półsłodkie. Wino półsłodkie. Czuć jest procent. Czuć jest dość mocno procent, czyli jest alkoholu. Ja nie wiem, jak to możliwe. Mam wrażenie, jakbym pił wino gazowane. Dosłownie wino gazowane. Jest naprawdę smaczne. Bardzo dobre. Jak energetyk. Smakuje, tylko z procentem. Tylko no wiadomo, takie wino nie jest zdrowe, bo energetyków się ogólnie nie miesza z alkoholem. My to robimy w celach, czy się da. Widocznie się da. Jeszcze zobaczymy, czy się da wyklarować. I w buteleczkach. Oczywiście, jeśli ktoś w przyszłości będzie chciał sobie wino z Energola zrobić, to przypuszczam setka i nie więcej. To można dać komuś tylko na spróbunek albo w jakichś takich buteleczkach, po setkach, po gorzałce, po tych smakowych można komuś dać w prezencie i nie więcej, bo to jest niezdrowe strasznie na serce, więc nie polecam się tym nawalić. Chociaż jest to bardzo smaczne i chciałbym się łeb wsadzić i obwalić całego energola. Ale jeszcze jedna bardzo ważna informacja. Podczas kiedy to wino robiłem i dosładzałem, wino smakowało jak energetyk bez cukru przed dosładzaniem. Smakowało w około trzeci, czwarty tydzień. Smakowało jak wino, jak energetyk bez cukru, gdzie było bardzo mocno czuć te składniki, czasami jak pijecie energetyka, Blacka, Tigera i tam przez tym jak ktoś nie, tylko tak ktoś się degustuje, to idzie wyczuć taki dziwny smak, nie wiem czy to witaminy, czy to nicynamid, czy co tam jest. Ma taki swój smak czegoś. Wiadomo, cukier i gaz, aż tego tak nie czuć, ale jest taki posmak właśnie takich dziwnych substancji, co bardzo mocno było czuć przed dosładzaniem, jak nie było tego cukru. Później jak posłodziłem, teraz już aż tego tak nie czuć, ale zapaszek ładny. Dobra, ciąg dalszy. Baniuszka. I teraz po prostu robimy coś, co niestety trzeba być cierpliwym. Musimy zlać to wino. Odstawiamy do piwnicy 2, 3, 4, nawet pół roku. Musimy czekać, aż się wyklaruje. I zresztą Wam pokażę dalej. Bierzemy nasze winko. No i musimy przelać do bańki. Uuu. Kupiłem kiedyś taki plastikowy gdzieś, rozkładany lejek, ale nie zdawał w ogóle relacji bytu.
O. No i dobra. Teraz winko zakręcamy i zapraszam Was do mojego dark roomu. I tutaj nasze winko sobie teraz będzie stało do momentu, aż się nie wyklaruje do tego stopnia, że będzie wyglądało w taki oto sposób. Patrzcie, jakie klarowne. I tu na dnie jest osad. Że trzeba tak później to wino zlewać, że po prostu, jak to się mówi, no gdzieś z tyle trzeba po prostu zostawić. Im więcej osadu, tym więcej wina trzeba zostawić. Mniej osadu, mniej można wina zostawić. No tutaj nie wiadomo, co z tego będzie. I o, moje winko z czerwonej porzeczki. A teraz winko starszej produkcji. Nie, tu aż tak nie widać tego. Może w truskaweczce będzie. O. No jest tam trochę smentów. Widzicie? No, wydaje się, że butelka brudna. O, widzicie ile smentów? Przez to, że właśnie kiedyś na pazerność leciałem i jak najwięcej, jak najwięcej. Lepiej pół litra zostawić, ale mieć potem takie winko za magnifik. Dobra, mordki, widzimy się za jakieś 3-4 miesiące, jak będę to po prostu odlewał. Widzimy się po dość długim czasie. Około półtorej miesiąca winko się klarowało. I zobaczcie. Ładne, klarowne, to jest cały osad. A winko z granata. Powiem wam, wino z granata wyszło mi naprawdę bardzo dobre i pyszne. Już sam taki kociołek obaliłem. Patrzcie, zero smentów na dnie. No a tutaj wino z jabłka. Ale patrzcie, syfu jest bardzo dużo i nawet nie planuję się sklarować. Dobra, teraz co muszę zrobić? Wężyk, pyk i odcedzić. Zostawiam gdzieś prawdopodobnie tyle osad, muszę gdzieś tyle zostawić, żeby tego na dnie nie zaciągnąć, żeby sobie po prostu nie zbełtać. Winko odlane i teraz trzeba po prostu poprzelewać do różnych buteleczek. Wiecie, w tamtych butelkach takich wino sobie może stać. Ale widzicie, w takim winku odkręcam, próbuję i zakręcam, a tamtego już tak nie zrobię. Tam to już na wieki jest, wieków. Nawet butelkę podcie mam, bo jestem taki zdesperowany z powodu braku butelek. Nadszedł czas na zabutelkowanie. Ktoś może powiedzieć, Machony, ale dlaczego tyle jest takie butelki zakręcane, niezakręcane? Powiem wam, dla mnie to jest bardzo duża wygoda. Ale poczekajcie, najpierw naleję w tą małą buteleczkę i zaraz wam coś pokażę. O.
Ja od razu wam mówię, że ja nie robię winiaczy. Nie robię winiaczy komercyjnie, tylko robię w celach eksperymentalnych, z czego można zrobić wino i jak smakuje. Mianowicie mam tutaj wino z czerwonej porzeczki, zobaczcie, jaki piękny czerwony kolor. Wino z granata, taki czerwono-brunatny kolor. Wino z energola, który ma taki żółty kolorek. Odstawmy je na boczek. No i dobra. I teraz naszym zadaniem jest przelać. Ja sobie do tego przeleję i później z tego będę po prostu rozlewał do mniejszych butelek. Mam takie fajne pół Coca-Coli, tylko potrzebowałbym kapslownicy, ale to już Andrzej ma i któregoś dnia tam do niego podjadę i z tego rozleję sobie do mniejszych butelek. O, lejemy śmiało. Zapach pachnie jak prawdziwy energol. Pachnie takim energolem, który już troszeczkę sobie poleżał, jak to się mówi, w piątkowy wieczór się pochlało i zapomniało się o energetyku i tak w niedzielę rano się idzie wącha i tak nie za bardzo ładnie pachnie. Karolinka, idź do siebie, nie przeszkadzaj tacie teraz. Dobra, teraz nalejemy tutaj. Ta butelka idzie dla kogoś w prezencie. O, jak bulgocze. Czy polecałbym pić wino z energetyka? Szczerze? Kieliszeczek, pięćdziesiąteczkę, maksymalnie seteczkę. Nie polecam pić wina z energetyka, bo mieszanie alkoholu z energetykami jest bardzo szkodliwe dla zdrowia. A tutaj wiadomo, wino to też jest procent i może zaszkodzić dla serca. Wiadomo, wódka ma 40%, to wino będzie miało z 15, może 16%, ale co nie oznacza, że to jest zdrowe i można to doić. O, taki kolor uryny ma trochę. O, znów przesadziłem. No bogato. Dobra, ale teraz coś najważniejszego, na co wszyscy czekają. Nalejmy troszeczkę. Jak widzimy, kolor taki energetykowy. Jeśli chodzi o zapach. Pachnie energolem z domieszką drożdży i wina. No wiadomo, no to jeszcze zapach drożdży i tego będzie przez bardzo długi czas, bo wino długo pracuje. Ale ogólnie zapach oceniam, jeśli ktoś lubi energole, na plus. Wino wyszło mi słodkie. Delikatnie czuć goryczkę. W podniebienie bym rzekł, że czuję jakby można było powiedzieć, że to jest gazowane, ale Ale jest słodkie, ale czuć taką goryczkę na końcu języka, spowodowaną, nie wiem czy przez drożdże, przez energetyka, ale wino jest smaczne. Czy podałbym to wino do obiadu? Nie sądzę. Bardziej bym polecał rozlać takie wino w buteleczki setki, jak po małpkach na przykład. I można byłoby rozdać znajomym, że udało wam się zrobić wino z energetyka i tak, żeby ktoś sobie po prostu spróbował. Wiecie, 100 ml to nie wiem, babka, dziadek, wnuczek spróbują sobie po łyku i ta setka pójdzie. Tu chodzi bardziej, żeby spróbować takiego eksperymentu, że da się z czegoś zrobić, niż obalić taką flaszkę wina, a następnego dnia byłoby wzywaj tak księdza, wzywaj tak księdza, bo jest po mnie. Udało się, udało się, jestem z siebie bardzo zadowolony, że udało się zrobić wino z energetyka. Powiem wam, bardzo ciekawy eksperyment, wyszedł na plus, co nie wierzyłem w to. Kolejne wino, które się robi jeszcze, jest to wino z piwa. Na razie zobaczymy, co z tego będzie. I kolejne jest to wino z coli. Ale do tego jeszcze długa, długa droga. Ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wiecie, ja nie jestem jakimś majstersztykiem do nagrywania takich rzeczy. Nagrałem eksperyment, udał się, tu jeszcze mi trochę tego zostało. Jakąś buteleczkę rozleję i może Andrzejowi dam w prezencie. A masz, Andrzeju, ty mi dajesz swoje, ja ci dam swoje. Żegnam się z wami, trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnych odcinkach.